Mamy kciuk w górę, drodzy Państwo, taki symbol, znak, że możemy startować, ale też taki bardzo ważny znak i symbol świadczący o tym, że wszystko jest w porządku, że jest okej. Jakże to przewrotne, drodzy Państwo, w przypadku tej naszej rozmowy i spotkania autorskiego, a to wszystko, jak oczywiście Państwo wiedzą i tu obecni w Warszawie, w tej wyjątkowej przestrzeni Big Book Café, jak i internauci, którzy uczestniczą na tym naszym spotkaniu za sprawą właśnie premiery tej książki. Książka ukazała się w sierpniu, a dzisiaj, drodzy Państwo, mamy przyjemność rozmawiać z autorami. Książka pod tytułem Przemoc psychiczna. Jak ją rozpoznać i się przed nią bronić. Dorota Mrówka, Jarosław Gibas. Wielkie brawa, drodzy Państwo, dla autorów, którzy są obecni. No właśnie, z tym znakiem bycia ok, to, drodzy Państwo, myślę, że kilka takich odniesień, myślę, że będziemy mogli dzisiaj zastosować wokół tej rozmowy, jakże to też stanie się jakimś być może znakiem przewodnim tego naszego spotkania. Pozwolą Państwo, że na początku kilka słów na temat naszych autorów przedstawię. Dorota Mrówka, nauczycielka medytacji, mindfulness oraz technik redukcji stresu. Od lat eksploruje filozofię Dalekiego Wschodu, bada medytację z różnych stron świata, stara się przełożyć ich mądrość na realia świata zachodniego. To autorka kilku książek pod tytułem Joga bez napinki, Odczarować medytację, Medytacja dla zabieganych, czy wreszcie książki, która okazała się niedawno, Raz a dobrze, jak skutecznie radzić sobie ze stresem i trudnymi emocjami. To wokół tych trudnych emocji i stresu będziemy też rozmawiali. Jarosław Gibas, dziennikarz, pisarz, socjolog. Także możemy przytoczyć kilka bestsellerów, ale jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie, to warto przytoczyć tytuł tej mrocznej triady: psychopata, narcyz, manipulator. Szanowni Państwo, my spotkaliśmy się, nie będę zdradzał, a może będę zdradzał, zdradzę tu obecnym naszym słuchaczom, że spotkaliśmy się wczoraj podczas rozmowy i bardzo szybko nawiązaliśmy taki bezpośredni kontakt. Zachęciliście mnie do tego, żebyśmy mówili sobie po imieniu, więc może też będziemy kontynuowali taki styl rozmowy. Doroto, tak? Jarosławie, tak? Mogę do Was mówić, bardzo się cieszę. Moi drodzy, na samym początku takie pytanie oczywiste, takie ogólne, bardziej z tytułu otwarcia tej naszej rozmowy. Przemoc psychiczna. Wielokrotnie, gdy poruszam ten wątek albo gdy słyszę, że ten wątek jest poruszany, to zastanawiam się, moi drodzy, bardzo proste pytanie. Dlaczego musimy tłumaczyć i rozróżniać przemoc fizyczną od przemocy psychicznej? Czy nie wystarczyłoby po prostu napisać i powiedzieć przemoc?
No jak się okazuje, nie wystarczyłoby i to z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że i to w ogóle, wiecie Państwo, to jest w ogóle dyskusja w świecie badaczy przemocy psychicznej, którzy zwrócili uwagę na to, że samo występowanie słowa przemoc ma konotację fizyczną i nawet to przebadano. Badano na przykład w Wielkiej Brytanii nauczycieli oraz rodziców i okazuje się, że kiedy mówimy o czymkolwiek, co ma, co używa terminu przemoc, to od razu nam się to kojarzy z fizycznością. A problem jest taki, że fizyczność ma ślady. No bo jak się komuś podbije oko, to to podbite oko widać. Natomiast przemoc psychiczna tych śladów nie zostawia. A to z kolei ma bardzo ważną konotację, ponieważ jeśli nie ma śladów, to bardzo trudno nam jest uwierzyć, że do czegokolwiek negatywnego doszło. Czyli mówiąc inaczej, ofiara przemocy psychicznej stoi na z góry straconej pozycji, ponieważ nie widząc fizycznych śladów tej działalności, my nie do końca jesteśmy skłonni do tego, by tej ofierze ufać. I to jest jakby jeden powód, dla którego odpowiedź na twoje pytanie brzmi tak, trzeba o tym mówić i, i, i trzeba to nagłaśniać, ale jest jeszcze drugi powód. Nie wiem, czy nie mroczniejszy. To jest to, że pewne zachowania, które dzisiaj uznawane są za zachowania przemocowe, i to jak świat naukowy i badawczy długi i szeroki, to są zachowania, które myśmy zamietli trochę pod dywan, bo my na tyle się przyzwyczailiśmy do tego, że są normą społeczną, że stanowią taki stały element społecznej gry, naszej interakcji z innymi ludźmi, że przestaliśmy widzieć w tym cokolwiek nie okej. Ponieważ wzrośliśmy i wzrastaliśmy w określonych środowiskach, gdzie pewne zachowania stały się normą i my ich dzisiaj nie traktujemy jako zachowania przemocowe. Na przykład to, że nasi, nie wiem, rówieśnicy się z nas w jakiś sposób naśmiewali. To, że ktoś nas nadmiernie krytykował i nie dlatego, żeby nas wesprzeć i sprawić, byśmy stawali się lepsi, ale na przykład dlatego, żeby nas upokarzać, żeby obniżać nasze poczucie własnej wartości. No i my, i to wszystko oczywiście za zasłoną żartu, dowcipu, ironii i tak dalej. I my nauczyliśmy się funkcjonować w, w, w takich narracjach interakcyjnych, w których uznaliśmy, że to są normatywne zachowania, że one nie wystają ponad resztę. Natomiast kiedy zaczynamy to badać z punktu widzenia skutków tego typu zachowań, to nagle się okazuje, że one już nie są taką normą, bo one mają bardzo poważne skutki. I stąd odpowiedź na twoje pytanie brzmi tak, trzeba o tym mówić, trzeba to rozróżniać i trzeba o tym wręcz krzyczeć, bo nie mamy o tym społecznej świadomości.
No właśnie, to było trochę prowokacyjne pytanie, bo za chwilę przejdziemy do definicji, bo okazuje się, że ta definicja przemocy psychicznej wcale nie jest oczywista.
Dorota, wielokrotnie tu zgadzałaś się cieleśnie z tym, o czym mówił Jarosław. Za chwilę odniesiesz się do tego, ale może przejdźmy do tej definicji. Bardzo dużo treści tej książki na początku właśnie to treść, która tłumaczy ten problem, który wiąże się z definiowaniem przemocy psychicznej. Dlaczego ta definicja stanowi tak wielki trud dla wielu badaczy tej tematyki?
No przede wszystkim dlatego, że materia jest bardzo nieuchwytna, to o czym mówił Jarek. Wiele zachowań jest znormalizowanych, niektóre są wręcz zromantyzowane. Nie wiadomo, gdzie przebiega ta granica, która, za którą już znajduje się ludzka krzywda. W związku z tym, o ile w przypadku przemocy fizycznej no łatwo te granice wyznaczyć, jakby zobaczyć efekty, o tyle w przypadku przemocy psychicznej jest to znacznie utrudnione. Poza tym duże znaczenie ma też to, że my jako ludzie mamy własne granice wytrzymałości i akceptacji pewnych zachowań. To, co dla jednej osoby będzie do zniesienia, do zaakceptowania, czy będzie to traktować, czy spłynie po nim jak po kaczce, dla drugiej osoby będzie czymś niedopuszczalnym albo krzywdzącym, albo właśnie powodującym obniżenie własnej wartości, poczucia własnej wartości i tak dalej. W związku...
Zmienimy mikrofon, przepraszam.
Tak, zdaje się, że zmienimy mikrofon też dla jakości naszych,
Przepraszam, bo mówię
Bliżej.
którzy na
halo, halo, raz, dwa,
O, lepiej.
pewno słuchaczy.
słychać mnie? Także ta granica jest trudna do zdefiniowania, no bo gdyby pójść tym tropem, czyli co dla poszczególnych osób oznacza krzywda, czy ta granica nie została jeszcze przekroczona, mielibyśmy osiem miliardów definicji przemocy psychicznej. Nie możemy tak funkcjonować, no trzeba to jakoś ubrać w jakieś sensowne ramy, aby móc to badać chociażby i móc potem zapobiegać takim zachowaniom. Ale ogólnie przyjmuje się, że pod przemoc psychiczną podpadają wszystkie te zachowania, które wpływają przede wszystkim na obniżenie samopoczucia, czy poczucia bezpieczeństwa, czy komfortu drugiej osoby. I one są płynne, te granice. Natomiast jeśli my jesteśmy w sytuacji, w której ktoś żartuje, ale żartuje tak, że nie śmieje się z nami, ale śmieje się z nas, możemy uznać, że jest to y, przemoc psychiczna i możemy już się na to nie zgodzić, możemy reagować. Ale rzeczywiście no, trudno jest tu jednoznacznie określić, że odtąd dotąd mamy do czynienia z przemocą, odtąd dotąd nie. Poza tym też w książce o tym piszemy, że z jednej strony mamy określenie przemoc psychiczna, z drugiej strony mamy określenie nadużycia emocjonalne. Poza tym w ten obszar jeszcze nam się jakby w rodzajach przemocy psychicznej mamy też przemoc finansową, która no nie jest przemocą, która tylko na naszych emocjach działa, tylko ma wpływ na to, jak funkcjonujemy, jak żyjemy. No i dlatego też spora część tej książki jest właśnie tym, tym rozważaniom poświęcona. Mamy nadzieję, że udało nam się dość konkretnie spisać te wszystkie obszary, przejawy i zachowania, które mogą być już definiowane jako przemoc psychiczna.
Jeśli mogę uzupełnić, to tu jest jeszcze jeden ważny aspekt, o którym warto pamiętać, bo jeśli mamy taką płynność i relatywność definicji przemocy psychicznej, to kiedy sobie tak o tym rozmawiamy i próbujemy ustalić, co jest, a co nie jest przemocą psychiczną, no to oczywiście pozostaje to w naszym kontekście rozmowy i wtedy rzeczywiście możemy sobie gdybać, co jest dla jednej osoby przemocowe, a dla drugiej nie, co jest dotkliwsze, co jedną osobę rani, drugą, drugiej osoby nie rani. Ale zwróćmy uwagę, że jeśli mamy do czynienia z bardzo nieprecyzyjną definicją przemocy psychicznej, to to ma bardzo poważne konsekwencje na przykład na sali sądowej. Kiedy ofiara przemocy psychicznej będzie chciała udowodnić, że taką ofiarą była. No i teraz jest pytanie, do jakiej definicji ma się odnieść sędzia, który ma zadecydować, czy doszło do przekroczenia tego, co się nazywa przemocą psychiczną, czy też nie. No bo jeśli wyobrazimy sobie sytuację, w której mamy sprytnego adwokata, który będzie bronił sprawcę czy sprawczynię przemocy psychicznej, no to dla niego ta relatywność definicji, to nieistnienie precyzyjnej definicji, to jest woda na młyn, bo on z tego będzie korzystał, mówiąc, że nie da się tego udowodnić, bo nie wiemy, co jest przemocą psychiczną. I to jest bardzo istotne, żebyśmy pomyśleli również o tym, jakie są konsekwencje braku tej definicji. Jest wielu autorów, którzy jakby, y, oczywiście y, poza granicami Polski, przy, piszących o przemocy psychicznej, którzy proponują różne rozwiązania i tworzy się coś, co nazywa się listy kontrolne. I myśmy do takich iluś list kontrolnych dotarli. I są na przykład takie listy kontrolne zachowań, po których, które są jednocześnie wytycznymi dla pracowników socjalnych, na przykład w Wielkiej Brytanii, czy też U S A, po których pracownik socjalny dosłownie odfajkowuje, czy do takich zachowań doszło w domu. Jeśli do takich zachowań doszło w danym domu, no to ta relacja, ta interakcja rodzinna wtedy się klasyfikuje jako relacja przemocowa. Ale to jest wciąż płynne, bo na przykład, drodzy Państwo, przytoczę, jeśli pozwolisz, jedno z takich zachowań znajdujących się na tej liście, to jest na przykład stanie w drzwiach. I to się znajduje na liście kontrolnej. Ale jakie to jest stanie w drzwiach? To jest sytuacja konfliktu. Mamy skonfliktowane dwie osoby, które toczą dyskusję, każdy ma inne zdanie, ale jedna z tych osób staje w drzwiach, by odgrodzić możliwość tej drugiej wyjścia z pomieszczenia. I takie zachowanie, a wiecie, tam i nic więcej się nie dzieje. Sam ten akt jakby zabrania możliwości opuszczenia tej rozmowy jest traktowany jako przemoc psychiczna i znajduje się na liście, która jest wręczana pracownikom socjalnym, by mogli zobaczyć, czy do takiej przemocy psychicznej doszło. Więc zobaczcie, jakie to jest delikatne, jak to jest relatywne, jak naprawdę jest potrzebna duża dyskusja nad tym, by powiedzieć, no wiecie, no dla mnie jak ktoś staje w drzwiach, no to przyjdę i przesunę, nie? Ale wyobraźmy sobie kogoś dużo drobniejszego, kto ma z tym problem i to też może być problem przemocowy.
No tak, bo jeszcze drugi taki przykład też na tej checkliście się znajduje, kiedy też sytuacja, która często umyka naszej uwadze, <clears throat> kiedy na przykład jedna osoba siedzi w przypadku konfrontacji, a druga nad nią stoi i na nią napiera albo się tak bardzo mocno pochyla, zabierając przestrzeń, ograniczając przestrzeń tej drugiej osobie. Wydawałoby się, że sytuacja zupełnie niegroźna. No, no nic się generalnie nie dzieje, a również może mieć bardzo negatywny wpływ dla tej osoby, która jest no, w ten sposób atakowana.
No właśnie, tak jak wspominacie o tych trudach wynikających najczęściej z tego osobistego filtru, który mamy, tak? Tej indywidualnej recepcji, jak to opisujecie w książce, to stanowi ogromny trud w definiowaniu tego, czym ta przemoc psychiczna jest, a czym nie jest. Ewentualnie to, czym nie jest przemoc psychiczna, to o tym też piszecie w tej książce. Ale wróćmy może do takich zachowań, o których mówił Jarosław na początku. Takich zachowaniach społecznych, do których mamy jakieś takie, no, w dużym uogólnieniu mamy e, przyzwolenie. To te zachowania takie uszczypliwe, uwag, które też prowadzą potem do dalszej, większej eskalacji albo przemocowych zachowań. Jeśli możemy tu się na chwilę zatrzymać, to powiedzmy o tym, jakie to są zachowania i na jakie zachowania w społeczeństwie, waszym zdaniem, na ulicach, w mediach, w szkołach, w różnych instytucjach panuje jakieś takie, no nie wiem, czy możemy to określić mianem przyzwolenia, ale przymykanie oczu.
Okej, to mogę? <laughs> Przytoczę jedno, taki, jeden taki przykład, który nawiasem mówiąc wykorzystujemy w książce, bo on, ten przykład, który za chwilkę podam, on jest bardzo symptomatyczny i on pokazuje pewne rzeczy, które nam umykają, na które nie zwracamy uwagi, ale po dłuższym zastanowieniu mówimy, no kurczę, rzeczywiście, to jest coś nie okej. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację. E, garaż, lata, nie wiem, dziewięćdziesiąte i w tym garażu mamy sobie ojca i ten ojciec naprawia swojego ulubionego tam, niech będzie Trabant, tak? I grzebie przy tym Trabancie. I pomaga temu ojcu jego, nie wiem, ośmio-dziewięcioletni syn. I ojciec do tego syna zwraca się w następujący sposób. Chodź Kazik, podaj kombinerki, przydaj się wreszcie na coś. I zobaczcie, to się wydaje bardzo delikatne, takie naprawdę generalnie wydaje się, że zdradza poczucie humoru ojca, jego dystans do świata, to, że to, ten ojciec jest bardziej wyluzowany i mówi do tego syna, chodź tu stary, przydaj się wreszcie na coś. Ale jak popatrzymy na ten przykład z perspektywy takiej, że ten biedny Kazik słyszy to przydaj się wreszcie na coś przez całe swoje dzieciństwo, to zwróćcie Państwo, jaki tam jest przekaz pod spodem, zwróćcie na to uwagę. Kiedy mówimy do kogoś przydaj się wreszcie na coś, to tak naprawdę przekazujemy, że to jest osoba, którą uznajemy za nieprzydatną. Osobę, która, osobę, która jest bezwartościowa, która stanowi, że tak powiem, wątpliwy powód do karmienia, nie? No bo przydaj się wreszcie na coś, znaczy, że generalnie się do niczego nie nadajesz. No i teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której nasz mały Kazik staje się dorosłym Kazimierzem.
Czy jesteśmy pewni, że z taką dziecinną traumą nasz dorosły Kazimierz będzie miał wszystko ok, na przykład w kontekście poczucia własnej wartości albo w kontekście pewności siebie? Ba, idźmy dalej. Czy ten dorosły Kazimierz, który przez całe swoje życie od swojego dowcipnego ojca słyszał, że się do niczego nie nadaje, będzie w stanie zbudować spełniony, normalny, funkcjonujący prawidłowo związek z dorosłą kobietą? Widzicie? I tu się zaczyna wątpliwość. I teraz to, co wydaje nam się niewinne, to, co wydaje nam się błahe, to, na co nie zwracamy uwagi, może tak naprawdę zmienić temu małemu człowiekowi przyszłe życie. Może wpłynąć na jego dorosłość. I powiem Państwu więcej. My kiedy prowadziliśmy z Dorotą warsztat dotyczący tego, jak rozpoznawać przemoc psychiczną, jak się przed nią bronić, pamiętam do dzisiaj taką scenę, kiedy podawaliśmy ten przykład i po warsztacie podszedł do mnie taki młody ojciec i powiedział: Boże, ja to robię swoim dzieciom od lat. Ja dokładnie tak odzywam się do swoich dzieci, nie dlatego, że chcę je krzywdzić, nie dlatego, że jestem złym człowiekiem, ale dlatego, że wydawało mi się to dowcipne. Że wydawało mi się to, wiesz, zdystansowane, takie pełne żartu, pełne wyluzowania. I dopiero teraz, jak ty powiedziałeś o tym dorosłym Kazimierzu, to pomyślałem sobie, Boże, co ja tym dzieciakom funduję przez głupi żart. I to są tego typu zachowania, których nie jesteśmy świadomi.
No ale idźmy dalej. Ile razy, nie mając nic złego, jakby nie mając złych zamiarów i chcąc kogoś zmotywować, szczególnie młodych ludzi, rodzice mówią: zobacz, w twoim wieku ktoś tam już zrobił coś tam, zobacz, syn Zosi to już ma takie i do tego doszedł i to zrobił, ma takie oceny, albo córka i tak dalej. A to takie porównywanie w negatywny sposób przynosi odwrotne efekty, ponieważ absolutnie nie jest motywujące, a obniża poczucie własnej wartości na przykład małego dziecka czy człowieka młodego, więc też jest już, może być postrzegane i może być zaliczane do form przemocy psychicznej, ponieważ efekt te, takich, bo to się nie dzieje jednorazowo, bo pół biedy, jeżeli ktoś raz tak zrobi. Od tego jeszcze nic, nic się złego nie stało, nikt nie umarł, że ktoś się źle poczuł, nie, nieodpowiednio oceniony. Natomiast jeżeli ktoś, to co mówił Jarek, słyszy ciągle takie komunikaty i ciągle jest porównywany i ciągle w tych porównywaniach wypada znacznie gorzej niż otoczenie, no to wtedy w głowie, i myślę, że to już nie ma znaczenia nawet wiek, bo to nawet jeśli dorośli ludzie sobie robią, w głowie takiego człowieka pojawia się, nawet jeśli miał zdrowe poczucie własnej wartości, to w pewnym momencie pojawi się pewna rysa. Czy aby na pewno, może ja jednak nie mam powodów być zadowolony, zadowolona z siebie.
I to są zachowania bardzo subtelne, które na pozór no, nie mają żadnego negatywnego aspektu, a jednak efekty długotrwałego poddawania takim zachowaniom, no to pewnie będziemy o tym mówić, no są rujnujące.
Tak, tutaj też pada w książce definicja, a w zasadzie stwierdzenie subtelnej przemocy, co uwaga, wcale nie oznacza delikatnej przemocy. Za chwilę do tego wrócimy. Jarku, jeśli mi wolno, ta historia z ojcem na swój sposób jest budująca o tyle, o ile faktycznie sobie coś uświadomił. Szkoda, że tak późno, ale to też ta historia ma drugie dno pokazująca, że ojciec w zasadzie nie pytał nigdy syna o to, jak się odnajduje w danej sytuacji, jakie jest jego samopoczucie, czyli braku komunikacji, ale to też prowadzi do takiego stwierdzenia, które przecież w Polsce było bardzo powszechne przez wiele lat, że dzieci i ryby głosu nie mają, prawda? To znowu w takich zjawiskach społecznych, o których mówimy, bardzo powszechne myślenie, bardzo krzywdzące, a nawet ba, chyba śmiało można je określić mianem przemocowego zachowania i myślenia.
Tak, co więcej, ja myślę, że to też warto zwrócić uwagę na taką rzecz, którą nazywamy z Dorotą łączeniem kropek. Otóż warto czasem te kropki połączyć, bo mamy sobie taką sytuację, że oto mamy dorosłego faceta czy dorosłą kobietę, która nagle idzie, znaczy nagle, która korzysta na przykład z usług psychoterapii wspólnie z psychoterapeutką czy psychoterapeutą, na przykład szukają źródeł lęku albo szukają źródeł niepokoju. I bardzo rzadko są łączone kropki, że te źródła tego lęku czy niepokoju, które odczuwamy jako dorosłe osoby, mogą tkwić właśnie tam. Mogą tkwić w tym, że jako rówieśnicy od rówieśników w szkole podstawowej otrzymywaliśmy regularne porcje subtelnej przemocy psychicznej, ale subtelnej nie dlatego, co, co powiedział Konrado, nie dlatego, że ona jest słabsza, czy ona jest mniej dotkliwa, czy ona jest mniej dokuczliwa. Subtelna dlatego, że my jej nie dostrzegamy, ponieważ ona się bardzo często e, znajduje za zasłoną dowcipu, za zasłoną poczucia humoru, za zasłoną takiego niby dystansu, ironii. E, I wiecie, jeszcze najgorsze jest to, że kiedy jako ofiara próbujesz się przeciwko temu buntować, to słyszysz tą mantrę, którą mają na ustach wszyscy tego typu przemocowcy, którzy natychmiast ci mówią, co ty się nie znasz na żartach, co ty jesteś taki, co ty jesteś taki poważny, weź trochę wyluzuj, przecież ja żartowałem. Tylko że to przemycane za pomocą żartu, to co powiedziała Dorota, latami, potrafi jak kropla wody drążąca skałę naprawdę doprowadzić do wielu, wielu psychicznych zniszczeń.
O tych, o tych, o tym, jakie wielkie spustoszenie właśnie sieje ta przemoc doświadczana przez lata, za chwilę powiemy. Tak sobie pomyślałem, bo padło hasło ofiara. O terminologię chcę Was zapytać, bo z tego, co zauważyłem, to zdaje się, że wielu terapeutów zaczyna unikać pojęcia Ofiara, sprawca przemocy. Jak sądzicie, dlaczego? Czy to jest słuszny kierunek i jak wreszcie powinniśmy to określić? Bo to też w jakiś sposób moim zdaniem sprawia, że osoba doświadczająca przemocy może poczuć, że ponownie czuje się samotna, bezradna, bez wsparcia. Zaczyna się w jakiś sposób usprawiedliwiać osobę, która w ten oto sposób traktuje drugiego człowieka. Jak wy to interpretujecie, ten trend w psychologii? Dorota?
Ja powiem tak, ja jestem zwolenniczką nazywania rzeczy po imieniu. Jeśli ktoś jest skrzywdzony, to jest ofiarą. Czy mu się to podoba, czy nie. Jeśli ktoś krzywdzi, jest oprawcą. Czy to się ofiarze podoba, czy nie, bo to też, też jest tak, że my usprawiedliwiamy często sprawców przemocy psychicznej, bo to są najczęściej najbliżsi nam ludzie. To są rodzice, to są dzieci czasami, to są rówieśnicy, przyjaciele czy współpracownicy. I tak jak, jak się zawsze posługuję tym przykładem, że i tu jest, to jest zero-jedynkowe. Tak jak nie można być trochę w ciąży, tak nie można być trochę ofiarą albo trochę przemocowcem. I ja uważam, że dla zdrowia i dla jasności sytuacji nie powinniśmy owijać tego w bawełnę, ponieważ nie ma procesu uzdrowienia. On nie może nastąpić, jeśli my nie zauważymy, że jesteśmy ofiarą przemocy, że mamy obok siebie przemocowca, który robi to perfidnie i nie są to przypadkowe zachowania. I kiedy zaakceptujemy ten fakt, że mamy do czynienia z taką sytuacją, ponieważ wtedy możemy dopiero dokonać uzdrowienia. I wtedy możemy z tej sytuacji wyjść obronną ręką. Dopóki będziemy zamiatać to pod dywan, pod przykrywką ładnych słówek, żeby nikomu nie było przykro, to będziemy pudrować, no nie wiem co, coś niefajnego. To jest moje zdanie.
To bardzo ważne. To bardzo ważne moim zdaniem, że akurat to wybrzmiało. Jarku?
Tak, to myślę, że bardzo poruszyłeś bardzo ważny aspekt tej sprawy, bo to, co mówi Dorota, jest jakby jednym, jedną stroną medalu. Bez uświadomienia sobie, że jesteś ofiarą, nie ma aktu uzdrowienia, czyli jakby nie idziesz dalej. To jest krok podstawowy, który trzeba spełnić, by w ogóle pójść, by coś z tym zrobić, by pójść dalej. Ale jest jeszcze druga rzecz. My mamy, my mamy do czynienia z taką narracją społeczną mito, mitologizującą bycie ofiarą. Czyli w byciu ofiarą, zwróćcie uwagę, jak mówimy jestem ofiarą, to jest coś bezradnego w środku, nie? Skoro jesteś ofiarą, to jesteś bezsilny, bez rady, bez mocy. Nieprawda, jesteś słaby. Nieprawda. Jeśli jesteś ofi- bycie ofiarą przemocy wcale nie oznacza twojej bezsilności. Ba, uświadomienie sobie, że jesteś ofiarą przemocy, dodaje ci siły, bo nagle rzeczy stają się jasne, jak karty zostały odwrócone tym, wiecie, swoimi figurami do góry. Jesteś, widzisz, co się dzieje na stole. Widzisz, w jaki sposób jesteś traktowany, w jaki sposób jesteś traktowany, do czego to prowadzi. I to ci dodaje moc.
Do, potrzebną do tego, by coś z tym zrobić. Dopóki nie chcesz zaakceptować tego, że stałeś się ofiarą, czy stałaś się ofiarą przemocy, to tej mocy de facto nie masz, czyli jest dokładnie odwrotnie i na tym polega paradoks ofiary. Jest dokładnie odwrotnie niż myślimy. Uświadomienie sobie bycia ofiarą jest akceptacją tej sytuacji, w której się znajdujesz, ale nie w tym rozumieniu, że ty akceptujesz przemoc, tylko ty wreszcie akceptujesz to, w jakiej sytuacji się znajdujesz i od tego momentu dopiero możesz coś z tym zacząć robić. Bo jeśli tego nie zaakceptujesz, to jesteś tak naprawdę cały czas w iluzji. A może to się zmieni, a może ona tak mi zrobiła tylko raz, a może on mnie potraktował tak tylko przez chwilę, a może znowu przeprosi i znowu będzie okej, a może się nawróci, a może ja go zmienię, a może ja ją zmienię. Wiecie, to są iluzje, którymi się karmimy, które nigdy nie przynoszą takich rozwiązań, jakich byśmy oczekiwali. W momencie, w którym mówisz dość, w którym mówisz tak, jestem ofiarą przemocy, wtedy walisz pięścią w stół i mówisz dosyć. Wtedy masz siłę. Na tym to polega.
Tak, tym, mogę jeszcze, tym bardziej, że bardzo często ofiary przemocy nie są ofiarami mm, dlatego, że mają takie predyspozycje, tylko każda osoba na ich miejscu stałaby się ofiarą przemocy. Czy najczęściej w ogóle nie są winne temu, co je spotyka, więc uświadomienie sobie tego tym bardziej dodaje mocy do działania, bo jeśli ja uwierzę, że jestem do niczego i wszystko jest moją winą i dlatego mnie to wszystko spotyka, to ja sobie nie chcę uświadomić, że jestem ofiarą. Myślę, że coś ze mną jest po prostu nie tak. Jakiś człowiek niedorobiony i wszystkie nieszczęścia ziemi i świata na niego spadają. Kiedy uświadomię sobie, że jestem ofiarą przemocy psychicznej i każda inna osoba będąca na moim miejscu doświadczałaby tego samego, to ja mam też moc odizolowania się trochę od tego, co mnie spotyka i właśnie zdefiniowania jasno sytuacji. A to jest pierwszy krok, żeby tę sytuację uzdrowić.
Bardzo Wam dziękuję, bo to bardzo ważne były stwierdzenia.